Część trzecia. O. Hej, już wstałaś? No. Och, no już. No, nareszcie. Długo spałaś. No, to 13 już. To już 13? Tak, gdzie? Tak, Iza, już 13. O może idę się przebrać. Po przebraniu Izę. Dobra, już się przebrałam. A w ogóle to Sabrina jeszcze śpi, chłopaki? No, jeszcze śpią. Może idź zjeść śniadanie, bo my już jadłyśmy. No, okej. Dzień dobry, dzień dobry. To moje jedzenie? Tak, to twoje, moje zjeść. Dziękuję. Pewnie dobre to. Co to jest? Mleko, mleko. Truskawkowe i jeszcze. O Jezus, jakie dobre. Cieszę się. Dobrze, to ja tutaj to odłożę, a ty możesz lecieć. Dziękuję. A dziewczyny? No. Może jak wszyscy się obudzą, pobawimy się w chowanego. Ej, dobry plan. Proszę pani, tak dziewczyny, tak Iza? Czy my moglibyśmy potem się pobawić w chowanego wszyscy? Tak, jasne. Nie mam nic przeciwko. Ale super. O, on jeszcze śpi. No właśnie widzę. Okej, to ja może się ubiorę po ubraniu wszystkich. Ej, wstawaj. Już, już, Kamil. A właśnie, jak mi się imię? Ja Kamil. Ja jestem przecież... Ty, oczywiście Daniel. Znaczy Dawid. Bo ty jesteś Daniel. No, ja jestem Daniel. A ja jestem Sebastian. A, spoko, dobrze, dzięki. To po przebraniu Daniela. No okej. Ej, a w ogóle dziewczyny miały jakiś pomysł, nie? Dobra, to proszę pani, tak? Możemy obudzić Sabrinę? Tak, już, czas najwyższy. Sabrina! O, tak? O. Możesz się już ubierz, pogramy w chowanego z chłopakami? No ok, po przebraniu sobie. Okej, już. To chodźmy do chłopaków. Chłopaki? No. Może chcecie z nami się pobawić w chowanego? Jasne, oczywiście, okej. Fajnie. Dobra, to słuchajcie wszyscy. Tak, słuchamy. Kto chce liczyć? Ja mogę. Dobra, to ty będziesz liczyć, a wszyscy się inni chowają. Wszędzie, gdzie chcą. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. A to ja tylko założę moją opaskę. Chowanie się. Gdzie tu się schować? Tu? Nie. Może tam. O. No, to będzie super.
Ta palma jest spoko. O! Będzie super. Może tu się... Uwaga. Czu. Dobra, może być. Okej, to się uda tam zmieścić. Udało się. Może tam być. Może gdzieś tu się schowam. Tu? Nie, nie na kiblu. Tu, nie. Tam gdzieś. No nie wiem gdzie, no. Tu. Dobra. Może pod wodą. Jak coś, to on jest pod wodą, ale nie mam jak go zrobić, żeby był pod wodą. On jest pod wodą. Kurde, gdzie mam się schować? 9! Kurde. W wodzie. Nie, tam już ktoś jest. O. Tu? Czy tu? Nie wiem. Tu? Może tam bardziej. Nie. Dobra, niech będzie. 10 szukam. Gdzie oni się poukrywali? Mam cię, kamień. O, niech. Dalsza część będzie jutro, albo może jeszcze dzisiaj. Pa!